2 days in Roma. Tomorrow Florence, and three more in Paris, and go to the Atlanta. Barcelona, go to Atlanta and Phoenix.
¡Papa León! ¡Papa León!
O solo te puede cargar tu marido.
Recargado.
Tu marido está como bastante, ¿no? Un poquito más. Bueno, no primero porque
después, al final.
¡Viva el Papa! ¡Viva el Papa!
Sí, siéntense. Sí, siéntense.
Rzekł: pragnę. Stało tam naczynie pełne octu. Nałożono więc na hizop gąbkę nasączoną octem i do ust mu podano. A gdy Jezus skosztował octu, rzekł: dokonało się. I skłoniwszy głowę, oddał ducha. Oto słowo Pańskie.
Non può in alcun modo darsi. La sete del crocifisso non è soltanto il bisogno fisiologico di un corpo straziato, è anche e soprattutto espressione di un desiderio profondo, quello di
Ojcze Święty, pielgrzymi z Polski i innych krajów pragną przekazać Waszej Świątobliwości wyrazy synowskiego oddania i szczerej wierności, zapewniając o modlitwie we wszystkich intencjach Jego apostolskiej posługi. Na zakończenie audiencji zaśpiewamy modlitwę Ojcze Nasz po łacinie. Po jej zakończeniu Ojciec Święty udzieli apostolskiego błogosławieństwa, obejmującym szczególnie dzieci, osoby w podeszłym wieku i dotknięte cierpieniem. Pobłogosławi także różańce i dewocjonalia, jakie pielgrzymi przynieśli ze sobą. Oto streszczenie katechezy Ojca Świętego. W dzisiejszej katechezie zatrzymujemy się nad dwoma słowami Chrystusa na krzyżu. Pragnę i dokonało się. Pragnę wyraża nie tylko potrzebę fizyczną, ale głębokie pragnienie miłości, relacji i komunii. Pokazuje, że prawdziwa miłość nie tylko daje, ale też umie prosić. Dlatego Jezus z wysokości krzyża uniża się, prosząc o łyk wody. Z kolei dokonało się potwierdza, że ta uniżona miłość w pełni dokonała dzieła odkupienia.
Bóg zbawił nas nie przez swoje działania, lecz pozwalając, by Jemu coś uczyniono. Podobnie i my. Miarą człowieczeństwa nie jest samowystarczalność, ale umiejętność powiedzenia „potrzebuję”. Postawa proszenia otwiera nas na komunię z Bogiem, prowadzi ku zbawieniu i pozwala doświadczać wolności oraz radości płynących z miłości darowanej i otrzymywanej. Teraz Ojciec Święty pozdrowi nas, Polaków, w języku włoskim.
Saluto cordialmente i polacchi. Settembre sia un mese di preghiera per i bambini e i giovani che tornano a scuola e per coloro che si prendono cura della loro istruzione. Chiedete per loro, per intercessione dei beati e presto santi Pier Giorgio Frassati e Carlo Acutis, il dono di una fede profonda nel loro cammino di maturazione. Vi benedico di cuore.
Serdecznie pozdrawiam Polaków. Niech wrzesień będzie czasem modlitwy w intencji dzieci i młodzieży powracających do szkół oraz tych, którzy troszczą się o ich wychowanie i wykształcenie. Proście dla nich przez wstawiennictwo błogosławionych, a wkrótce świętych Pier Giorgia Frassatiego i Carla Acutisa o dar głębokiej wiary na drodze wzrastania. Z serca Wam błogosławię.
Adveniat regnum tuum, fiat voluntas tua, sicut in caelo et in terra. Panem nostrum quotidianum da nobis hodie, et dimitte nobis debita nostra, sicut et nos dimittimus debitoribus nostris, et ne nos inducas in tentationem, sed libera nos a malo. Dominus vobiscum.
Et cum spiritu tuo.
Sit nomen Domini benedictum.
Ex hoc nunc et usque in saeculum.
Adiutorium nostrum in nomine Domini.
Qui fecit caelum et terram.
Benedicat vos omnipotens Deus, Pater et Filius et Spiritus Sanctus.
Amen.
Viva il Papa!
Viva!
Excuse me, please. You have to go out. Prego.
Sean is up there, Mike.
No.
Yeah. Yeah.
Ia. Să vezi papamobilul. Uite! Fă-i poze cu papamobilul, haide! Cu mașina. Fă de sus, ridică mâinile sus și fă-i.
Pero la gente va como loca.
Ni.
Pero que no van a dejar pasar.
Oh, why can't you look this way?
Ostras.
Oh, pity we didn't get down there, Mike. Will you go down? Is he going up this way, I wonder?
Ăia de acolo mai bine care au fost.
Yeah, he is.
Il va à droite. Il remonte. Je sais pas. Je sais pas. Hai că merg pe acolo și o să-l vadă și ăștia unde am stat noi.
Yeah, here.
Salvame, salvame. Está cansado ya.